Szczęść Boże! Przekaz do Melanii, Niemcy. Najświętsza Maryja Panna, dwudziestego piątego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zaufajcie Bogu w trudnych czasach i nowej pandemii. Matka Boża objawiła się i przyniosła nowe przesłanie. Jak zwykle wizjonerka testuje objawienie wodą święconą, pozwalając na trudne czasy z zaufaniem do Boga. Maryja zaczyna przekazywać wewnętrzne obrazy i pokazuje, jak przyszła do Jezusa po ukrzyżowaniu Jezusa z tkaninami i owinęła go nimi. Była również pokorna w tej godzinie i całkowicie wycofała swoją własną wolę. Zrobiła to, czego chciał Bóg, i całkowicie oddała się Bogu w zaufaniu. Następnie zaczyna pokazywać ukrzyżowanie Jezusa i jest to jak patrzenie na Jezusa z dołu, gdy wisi na krzyżu. To bardzo bolesny i smutny widok. Maryja mówi o tym, że są to najtrudniejsze chwile w życiu. W takich trudnych chwilach mogą pojawić się pytania, takie jak: dlaczego tak się dzieje? Dlaczego muszę tego doświadczać? Dlaczego muszę przechodzić przez to cierpienie? Dlaczego muszę przechodzić przez ten ból, przez rozczarowania, pokrzyżowane plany, które miałam na swoje życie, plany, które stworzyłam na swoje życie? Dlaczego musi się ono potoczyć inaczej, niż sobie zaplanowałam? Maryja wyjaśnia, że dzieje się tak, ponieważ wciąż istnieje coś lepszego, niż my, ludzie, moglibyśmy sobie wyobrazić. Dotyczy to każdego, kto przeżywa trudne chwile. W takich chwilach ważne jest, aby zaufać Bogu. Mówi, że my ludzie mamy jedynie ograniczoną wyobraźnię, ograniczony przegląd, ograniczoną wiedzę, ograniczone możliwości. Maryja wyjaśnia, że Bóg ma wgląd w to, co jest ważne dla naszych dusz, abyśmy przeżyli. I że to właśnie te trudne chwile mają znaczenie, ponieważ ostatecznie prowadzą do czegoś wielkiego, czego nie można przewidzieć z ludzkiej perspektywy. Ukrzyżowanie Jezusa również doprowadziło do czegoś cudownego. Nawet jeśli ludzie na ogół nie wiedzieli o tym w chwili Jego śmierci, można to zastosować do swojego życia.
Oznacza to, że gdy nadejdą trudne czasy, takie jak wojny lub globalne choroby, a własne plany zostaną ponownie odwrócone przez wyższe moce, ważne jest, aby nie budować żadnego wewnętrznego oporu, ale powiedzieć im tak. Chodzi o całkowite poddanie się Bogu w tej chwili i pozwolenie na wszystko, co nadejdzie, ufając, że ważne jest, aby doświadczyć właśnie tego. Maryja chce, abyśmy wiedzieli, że rzeczy nigdy nie są daremne ani beznadziejne. Nic nigdy nie wykracza poza Boży plan, a to również nie jest możliwe, ponieważ Boży plan jest nieskazitelny i bezbłędny. Nawet jeśli nam, ludziom, tak się nie wydaje lub dlatego, że nie możemy tego dostrzec. Dzieje się tak, ponieważ brakuje nam niezbędnej przezorności, mądrości i zrozumienia. I dlatego ważne jest, aby ufać, że jest to właściwa droga, taka, jaka jest i taka, jaka nadejdzie. Nowa pandemia. Maryja zapowiada teraz, że pojawi się choroba, która zniszczy wiele, wiele osób i że jest ona rzeczywiście niebezpieczna. Rozprzestrzenianie się tej choroby będzie miało charakter globalny i będzie przenoszone drogą powietrzną. Jest to ostrzeżenie, aby się na nią przygotować. Ta choroba jest sztucznie stworzona i celowo uwalniana na ludzi. Maryja przekazuje wewnętrzne obrazy żywych i zabitych świń i ptaków. Wydaje się, że chodzi o gen lub mieszankę patogenów. Patogenów, które infekują niektóre zwierzęta. Globalnie wszechobecna choroba będzie się szybko rozprzestrzeniać i doprowadzi do ograniczeń. Ludzie będą musieli nosić maski na ustach i nosie. Wirus będzie bardzo zaraźliwy i przestraszy wielu. Ta prawdziwa pandemia zabije niezliczoną liczbę osób. Ponad trzysta milionów. Za tym stoi zły duch, który to napędza. Przygotowania są już w toku. Wizjonerka słyszy słowa: żywność, zapasy żywności. Maryja radzi gromadzić zapasy żywności. W trakcie wojny dojdzie do pandemii. Będzie to trudny czas, ponieważ w tym samym czasie będą miały miejsca różne poważne wydarzenia światowe.
Wizjonerka słyszy dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa tysiące dwudziesty ósmy. Brzmi to jak okres dwóch lat. Maryja ostrzega ludzi, aby uważali na globalną chorobę. Dotknięci zostaną młodzi ludzie. Teraz pokazuje zdjęcie serca. Wygląda, jakby organ miał złogi, za dużo tłuszczu, za dużo cholesterolu. Atakuje otyłych ludzi z już uszkodzonym sercem. Nastąpią izolacje, lockdowny. Na społeczeństwo zostaną nałożone surowe ograniczenia w celu ochrony. Życie będzie bardzo ograniczone. Wizjonerka widzi obrazy szlabanów z taśm. Podróżowanie będzie ograniczone lub w ogóle niemożliwe. Dostawy będą ograniczone. Trasy dostaw, łańcuchy dostaw, dostawy żywności. Ludzie będą musieli bardziej polegać na tym, co mają zgromadzone lub co rośnie regionalnie. Wiara ludzi wzrośnie, ponieważ będą bardziej szukać pomocy Boga, ponieważ będzie to tak przytłaczająca i niebezpieczna sytuacja. To zmieni coś w ludziach i doprowadzi wielu z nich z powrotem do wiary. Na poziomie psychologicznym będzie to właściwy czas na odejście tych, którzy umrą podczas pandemii, ponieważ potem sytuacja na świecie stanie się jeszcze gorsza. Dziękuję, moje dziecko. Przekaż to dalej. Przekaż moje ostrzeżenie. Przygotujcie się. Przygotujcie swoich braci i siostry. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.